Jeszcze zanim zobaczycie film, chciałbym was zaprosić do używania mojego kodu slash promo GozdziX. Na start dostaniecie dwadzieścia procent doświadczenia na dwadzieścia cztery godziny i lepszą broń. A teraz ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. No i dobra, mamy to. W końcu zdobyliśmy. Zabili, zabiłem sześćdziesiąt dziewięć tych wszystkich metinów i no wyszło, nie? Więc pójdziemy teraz do kolegi i zobaczymy, co nam dalej przyniesie. Dobra, respo. Mam te kamyczek, co dalej? Dobra. Dostaliśmy aż jedną miksturę siły. Teraz musimy wrócić do tego pekusza. Pekusza, szepuka. Nieważne. Lecimy do niego. I weź się znowu wspinaj na tą, na tą wieżyczkę. Dobra, mordo, znalazłem wszystkich. What? No, nieważne. Dobra, to kolejne. Chyba o nią chodzi. Dobra, no to pogadajmy. Dwie różdżki. Aha, czyli to jest już to. No ładnie, czyli tę różdżkę muszę jej dać. No to teraz trzeba tylko wziąć te różdżki. Gdzie one są? Dobra, sorry. No to jednak te dwie różdżki, kurwa, no to co i musimy się poulepszać. No dobra. Po długich zmaganiach mamy różdżki. Także pójdziemy sobie do tej Francji, no i oddamy to, co tam chciała. Broni jej nie odda, nie ma takiej opcji. Ja sobie nawet sztylet zaraz schowam, bo nie uśmiecha mi się go stracić. Mimo że trafił się niemalże najlepszy, aż się pochwalę statystykami. Dobra, rybka eksploracji i lecimy na tamto, do tamtej Francji. Dobra, pogadam z nią, tylko najpierw odłożę sobie itemy. Uch, spełniłem oczekiwania. Normalnie czuję się zaszczycony. Północ! Czyli tam. Dobra, weźmiemy sobie już do łapki te najpotrzebniejsze rzeczy. I widzimy się przy tamtym pajacu. Dobra. Po długich zmaganiach mamy to. Byłem ślepy, bo przebiegałem do tego miejsca chyba pięć razy. Ale no niestety. Dobra, pogadajmy. Potrawkę? O Jezu. Dobra, to będzie trzeba zdobyć rzeczy, tak? No i do kogo się to ma zwrócić?
Do pani kaczuszki? Do pani kaczuszki? Gnek, kwek, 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 kwa, kwa. Dobra, pójdę tam i zobaczymy, co się da zrobić. Jak ktoś mi powie, jak się mam dostać tam na górę, byłbym bardzo wdzięczny. O, mamy tu, dobra. Gadajmy. Co? Jedna mieszanka rybna? Tania jak cholera. Dobra, idziemy. Akurat wczoraj łowiłem. <laughs> Nie no, to wcale nie tak, że mam tego trochę, jakby to powiedzieć, dużo. No ale dobra. Zróbmy S T jeden. Cyk. Aż jedna sztuka. Mieszanka rybna S T jeden. No i mamy to. Dobra. No to lecę do niej znowu. Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty jesteś, pani droga? Dobra. Pani kucharko, masz. No to chyba teraz mam przynieść ją. Aha, czyli teraz muszę ją zanieść do tamtej. No dobra, no to lecę. Teraz wam chyba pokażę, jak się tam chodzi. Ja tu chodziłem dosłownie kilka razy. Tu są schodki, których ja nie widziałem. Tu jest wejście. Dobra, idziemy dać jej zupę i jazda. Dobra, mam zupę. Do wodza Azteków teraz. O matko. A i tart. Uuu. Co to jest? Jakaś tablica, hieroglify i to takie. Dobra. Wodza Azteków. To pewnie w świątyni będzie. Trzeba się tam udać. No to poszukamy. No to, dobra. Widzimy się w takim razie przy wodzu. Nie wiem, czy o tego chodziło, no ale... Ale pogadam z nim. Mamy coś niby. Gadamy? Co? Jak ja mam osłuchać generałów? Ten, och, na balkonie świątyni. No to najpierw trzeba znaleźć balkon. A, przepraszam bardzo, jak ja mam się tam dostać? Jeju, jakie wspinaczki. Nie no, spadłem, kurde. Powoli. Yy. Ale że to jeszcze wyżej mam iść? Boże drogi, gdzie oni mi się każą wspinać? Tu mnie jeszcze nie było. Tu już będą... O, są, dobra. Dobra, panie, gadamy. O Boże, no to teraz się tro- trochę pobijemy. No, w końcu. E, generalnie fajna statystyka, zabiłem pięćdziesiąt i tylko dwie tablice. Także... No powodzenia życzę innym. Dobra, co tam jeszcze będziesz chciał? <laughs> Idę tego pajaca obok. <laughs> Chyba bardzo się lubią. Aha, czyli teraz e, łuczników. No dobra. Mają mniej H P, ale biją. No wyjdź, Jezus, kocha się jakieś.
O, cięciwa. No. Nada się. Ale jak mam cięciwę, to od razu sobie do biologa. Także przerwa na reklamy czy coś. O, pięknie. No to teraz znowu się trzeba wspinać. O, good. Dobra, idę tam. Mam coś czuję, że jeszcze dużo przede mną. O, to jest... Aha, jest event halloweenowy, nie spojrzałem na godzinę. Pająka biją. No trudno, teraz sobie nie pójdziemy. Ale pogadamy z ziomkiem. Dajesz. Dobra. Czyli teraz na zmianę. Ej, znowu wojownicy. Trudno. No, chyba znaleźliśmy. Dobra. No to jazda na górę. Eee, najpierw eksplorka i co tam mamy? O Boże, teraz idziemy do tego takiego pana i władcy tam. Nie tu. Jeszcze poziom niżej. I znowu le parkour, jakieś golasy tu stoją. Le parkour. Dobra. Mam te plany, co ty masz ode mnie do zrobienia. No i teraz zabić władców. Subcio.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Kurde, za dużo FNAFa ostatnio. No sorry, mam takiego TikToka zasranego tym wszystkim po tym, jak był ten yy, FNAF w kinach, na którym byłem. Nie polecam. Nie, nie podołał oczekiwaniom, ale no nie polecam, także ym, dobra, wracamy do bijatyki. Zaraz ostatniego bijemy. A i nie pytajcie mi, po co mi te kwiatki. Żeby się naćpać zielskiem. O, ty, zrespił się. Dobra, dawaj na solo. To jest ostatni. Jeśli nikt tu nie przyjdzie i mi nie podpieprzy, no to mamy misję wykonaną.
A ja, a ja nie chcę zginąć, bo mam bardzo dużo expa do kolejnego. Także ostatnie ciosy i jazda. O. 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 No to lecimy do gne, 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 gne. Ale wyjebisty mieczyk, ty. Ale dojebany. Ej, kozak, ja chcę go. Nie no, fajny, fajny. Fajna wykałaczka do zębów, fajna. Dobra, w takim razie widzimy się przy tej kaczusi. Jest, mamy cię. Dobra, pani kaczusiu. Pogadajmy, masz ten artefakt. Ale że S? Ty no. Jazda. Ile G Z-ek się posypało, ile expa dostałem. Masakra. No, to skoro skończyliśmy tutaj, to idę zobaczyć. Ej, bo ja nie wziąłem... O nie, ja eksplorki nie wziąłem. Ja miałbym więcej expa o dziesięć procent. Sadgę. Dobra, trudno. Eee, no to teraz trzeba znaleźć tylko ten. Tu były Azteki. Tam jest grzybówa. Więc tam się trzeba udać teraz chyba. Nie żeby coś, ale takiego parkura po brzegach mapy to ja... No i ty chwila, no jak ja mam się tam dostać? Że ja tędy mam iść? Czy o co kaman? Bo tu mnie się to nie, nie podoba. Jak ja mam się dostać do grzybówy? Że tędy zaraz? Ta, tędy, no. I w ogóle gdzie my mamy iść? O, ja mi piszę. Ksulguoca. No jak już mówiłem, te nazwy to są e, takie, e, że tak powiem, X D. Także będziemy musieli się udać do Ksulguocy. Pewnie do grzybowej krainy, bo to jest kolejna. Więc zobaczę tylko, czy mogę już przejść do, do tego czegoś. W minimapie coś tu jest w ogóle. Ale nie chcę tam na razie iść. Tu jest ładna ścieżka, także tędy se polecimy. Dzień dobry panowie. Ja mogę im to... Ale zajebiste, zajebiste hełmy macie z muchomora. <laughs> Dobra. Grzybowy strażnik. Ja chcę wejść. Ty tepnęli mnie. I co? I ja idę tu. Idę za ścieżką na razie.
Co jakaś ciel, celulit... Jezu! Ale ta kraina ładnie wygląda. Znowu będzie się trzeba uczyć tego wszystkiego. Masakra. No ale dobra, no zrobiliśmy tych questów trochę, no to wystarczy. Także w następnym odcinku już będziemy zaczynać y, te grzybki. I zobaczymy, co pójdzie nie tak, albo co pójdzie dalej. W ogóle jak się stąd wychodzi, mogę tak wyjść? Aha, czyli to jest taka brama w obie strony, no ładnie. Dobra. No to chyba tyle z tego wszystkiego. Dobra, zanim jeszcze skończę, to jeden z was chciał zobaczyć moje drzewko na moim poziomie. O, akurat trzy D do rozdania, także tak. Nie wiem, czy to jest dobrze nawet rozwinięte na mój poziom. Po prostu zrobiłem tak, żeby przejść dalej, nie? Także kto tam był zainteresowany, to sobie może zobaczyć, w co ten, w co ja inwestowałem i co mam podblokowywane. Teraz sobie polecimy jeszcze. Tu położyłem do dwudziestu, także akurat się uda. Do dwudziestu. I będzie trzeba w zdrowie polecieć trochę, żeby odblokować tutaj prędkość ruchu, szybkość ataku potem i umiejętności. Obrażenia umiejętności. Co? A tak, do dystansowych będę, mu będę musiał. Także to będzie trzeba potem w dystansowe lecieć. No więc ja do tego dążę, także to by było na tyle, nie? To ten, y, na razie, cześć.